Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jak pewnie już widzicie po tytule. Dzisiaj odpakujemy sobie edycję Gold gry Lara Croft and the Temple of Osiris w wersji na PlayStation cztery. Jest to kolekcjonerka w wersji europejskiej. Dobra, i teraz tutaj przede wszystkim chcę się pozbyć tego dużego pudła, bo ono zakłóca mi niefajnie. W zasadzie nie widać nic sensownie poza tym pudłem. Dobra. Już sam widać. Czy tutaj... O. Proszę, czy jest tutaj jeszcze coś ciekawego? Tylko chyba faktura, więc na razie myślę, że możemy to porzucić. Jeszcze o, zamknę okno, żeby żadne dźwięki nam nie zakłócały. Tak, więc no pudełko jest całkiem spore, muszę przyznać, tutaj samo to. I ładne, ten ładny paseczek z napisem PlayStation cztery. Tak, i co tu jest napisane? Epic four player adventure in Egypt. As Lara and her companions fight their way across the sands and through ancient tombs, they will face gods and monsters of myth and legend. With the fate of the world at stake, Lara must uncover the fragments of Osiris to stop Set from enslaving all, man all mankind. Uh, defeat hordes of enemies and solve deadly puzzles. Discover powerful weapons and artifacts to give your team dominating powers. Compete against your friends with seamless drop-in, drop-out co-op. Oprócz tego mamy w środku, oprócz samej gry w środku jest jeszcze Season Pass, lim, figurka z Lary z limitowanej edycji oraz mapa świata, świata gry i artbook. Gra jest plus dwanaście. Dobra, też mam właśnie, pokażę co właśnie przeczytałam, mam nadzieję, że jakoś sensownie widać, bo mówiąc oświetlenie naturalne dzisiaj jest doprawdy beznadziejne. Więc wspomagam się sztucznym, a sztuczny ma to do siebie, że, ach, że się nie za pięknie może odbijać. A, papa. W zasadzie poprawię trochę. Czy tak by nie było lepiej. Strasznie żółte się w tym świetle wszystko wydaje. Dobra, i to jest taka... Tutaj to schowam. To jest taka... A, taki rękawek, no to... Ok, czyli tu samo pudełko nie różni się niczym od edycji pecetowej, z tego co widziałem. I to się otwiera o tak. O, mamy tu na pierwszy rzut figurkę Lary, która jest malutka i aj, Teraz jak cię tutaj wyjąć, żebyś... A, żeby ci krzywdy nie zrobić. O, figurka jest e, malutka, zrobiona w stylistyce hibi, chibi. E, nie wiem, jak to się czyta, prawdę mówiąc. A, i muszę powiedzieć, że jakkolwiek za tą stylistyką nie bardzo przepadam, to... No, tak jest za ciemno. Jakkolwiek za tą stylistyką nie za bardzo przepadam, to uważam, że ta figurka jest e, przesłodka. I jest zrobiona z takiego jakiegoś matowego plastiku. Takiej jakby trochę gumy, myślę. Ale o. W każdym razie fajnie wykonana rzecz. Dobra, dalej mamy tutaj, już widzę artbooka. Jest! Jest! <laughs> Gra jest w pudełku. Widziałam, że y, wersje pecetowe mają e, taką nie za fajną papierową kopertę, a no, PlayStation cztery dostało pudełko. Muszę wam powiedzieć, że bardzo mi się podobają e, bardzo mi się podobają właśnie pudełka z grami na PlayStation cztery. A są takie, mają bardzo ładny niebieski kolor. Tak, jest pudełko, ale super. O, dobra, ale to na razie to wróci. Ty tutaj wracasz, zajmujemy się artbookiem. Ciekawa jestem, kto go wydawał, w sensie, czy to jest Dark Horse, czy może jakieś inne wydawnictwo. Więc a, szybko się przyjrzymy artbookowi, ponieważ ja nie lubię pokazywać wszystkiego w artbookach, bo uważam, że wtedy a, jak już człowiek, człowieka nie ciekawi, co jest w środku, to ma mniejszą a, motywację, żeby sobie coś kup- takiego kupić. Uważam, że artbooki, absolutnie większość artbooków warto mieć. Ach. Pięknie pachnie oczywiście, jak te wszystkie <laughs> małe, fajne artbooki. I no, jest ładne, bardzo ładne. Wydaje mi się, że ma format tych wszystkich pomniejszych artbooków, jak właśnie było w tym pełnowymiarowym Tomb Raiderze i w Mass Effectie i w Assassin's Creedach, tylko jest po prostu drukowane w pionie, a nie w, jest drukowane w pionie, a nie w poziomie. Ładna rzecz. Tutaj mamy jeszcze, o właśnie, tą mapkę zwiniętą w taki fajny rulonik. O, tu, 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 tu. Mam nadzieję, że w ogóle będzie coś widać. Więc... O, proszę. Tutaj jest mapa tego świata. Tutaj bar- z bardzo fajnego papieru to jest wykonane. Takim, wydaje mi się, że to jest coś, to jest jakiś rodzaj pergaminu, który tutaj myślę akurat imituje papirusa. Nie pachnie mi to niczym, co bym mogła pamiętać. No tutaj jest jeszcze. O. Fajna rzecz. A, tylko szkoda, że jest zwinięta. Bardzo nieładnie się to ma zwyczaj przechowywać.
Można się to zazwyczaj przechowywać, no ale no co zrobić? Dobra, to Ciebie zapieczętujemy później. O, to tutaj ze mną leży, to tutaj położymy może fanty. Dobra, no i już sama gra, która nie jest w folii. To trochę szkoda, lubię tego jest w folii. I teraz ten właśnie o, tutaj od razu odwracam. Tak, w środku tak to wygląda. Tu jest karta rejestracji elektronicznej na e, serwery Square Enix oraz właśnie Season Pass, żeby tam mieć e, dostęp do różnych dodatków, które nie wiem, czy już są, czy będą później. Bardzo mnie cieszy to, że jest w pudełku. I to też, um, powiem szczerze, nie ma. <laughs> Jest niewiele rzeczy, które pachną tak fajnie jak e, nowe pudełko z nową grą, naprawdę. Dobra, więc e, wydanie bardzo fajne moim zdaniem, zważywszy na to, że e, poprzednia podobna część e, poprzednia podobna część, czyli Lara Croft and the Guardian of Light, wyszła, właśnie właściwie nie wyszła w ogóle w fizycznej, fizycznej formie, sprzedawaną wyłącznie cyfrowo, a tutaj właśnie a, nie dość, że wydali grę, to jeszcze wydali ją tak obficie. Swoją drogą właśnie jestem ciekawa, czy w sklepach też będzie można kupić jakby samą taką grę. W sensie samą płytę, bez tych wszystkich dodatkowych bajerów. No i teraz co? Teraz tego tutaj nie zapieczętuję, bo to jest za wąskie w stosunku do ruloniku, którego zwinęłam. Dobra, nieważne. Niech mapa sobie będzie tu. Tutaj jest jeszcze figurka z Larą. Znaczy, nie figurka z Larą, tylko figurka Lary. No, ale ty fajna jesteś, co? <laughs> Mm, tak, zaraz znajdziemy gdzieś dla niej miejsce. Dobra, no to już wszystko na dzisiaj. E, mam nadzieję, że ten unpacking da się oglądać, ponieważ naprawdę w tym tutaj nowym, że tak powiem, studiu nie ma za wielu, za wiele, e, znaczy no, nie ma dobrego miejsca do nagrywania właśnie. I tak właśnie prezentuje się europejska wersja edycji Gold gry Lara Croft and the Temple of Osiris. Uważam, że jak na grę takiego średniego kalibru, podejrzewam, że to jest coś, będzie produkcja o długości i złożoności Guardian of Light, czyli no powiedzmy średnia gra z o średniej długości. Wydaje mi się, że taki, e, że takie wydanie, że takie wydanie, taka edycja jest bardzo obszerna. Um, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że ten unpacking dało się oglądać. No, mam nadzieję, że to jakoś wyszło, że obejrzeliście, że Wam się podobało. E, dzięki Wam wielkie za uwagę i do zobaczenia.